Witam wszystkich. Drodzy Państwo, no zostałem poproszony o to, żeby wesprzeć Krzysztofa. Dla Was Krzysztof, dla mnie prywatnie Krzycho. Może powiem parę słów o sobie. Ja, proszę Państwa, jestem człowiekiem, który od blisko 15 lat prowadzi działalność gospodarczą. Jestem przewoźnikiem, pracuję w logistyce, można to branża nazywa się TSL, tak? Transport, spedycja, logistyka. Pewnego dnia miałem taką sytuację, zadzwonił do mnie kolega Kamil z Trójkąta, kolega przewoźnik. To był luty zeszłego roku. Kolega z tak zwanego Trójkąta, Siedlce, Łuków, Biała Podlaska. Tu koledzy siedzą, przewoźnicy, wiedzą, o co chodzi. Państwo, którzy jesteście z Siedlec, też na pewno wiecie, że na drogach Siedlec, powiatu siedleckiego, ciężarówki na numerach WS to nie jest nic nadzwyczajnego, tak? Stąd wyjeżdżają tak naprawdę po całej Europie, jadą do Hiszpanii, jadą do Portugalii, a wcześniej jeździły także na Daleki Wschód, do Mongolii, do Kazachstanu. Więc transport jest tym takim stałym elementem krajobrazu Siedlec. Wracając do tematu, w zeszłym roku, około lutego, dostałem telefon od kolegi Kamila, który mówi: Rafał, działasz tam w tej polityce, może byś pomógł nam, jest taka sytuacja, jest naprawdę ciężko w transporcie, co wiesz? No bo wiem, <laughs> jak miałbym nie wiedzieć, tak? Mamy pomysł na zrobienie protestu. I od tego momentu zaczęła się taka moja, można powiedzieć, przygoda, no bo Odyseja to jest zbyt mocne słowo, która sprowadza mnie w zasadzie w to miejsce, tak? Dziś jestem tutaj, bo w tamtym momencie, w lutym, powiedziałem: okej, wchodzimy w to. Mam kolegów z Ruchu Narodowego, mam kolegów posłów, mamy kim robić, wchodzimy w to. Tutaj koledzy, którzy siedzą obok mnie, nie zawahali się absolutnie, żeby nam pomagać. Zrobiliśmy ten przejazd, o którym mówiliśmy wcześniej, tak? Tutaj akurat na ekspresówce za Siedlcami na parkingu ruszyliśmy, objechaliśmy Warszawę. No, uruchomiło to całą sekwencję wydarzeń, która spowodowała, że dziś jesteśmy mądrzejsi o pewne doświadczenie. Ja i moi koledzy jesteśmy mądrzejsi o doświadczenie, którego byśmy chyba nigdy, będąc tak poza systemem, nie moglibyśmy tego doświadczenia nabyć, tak? Bo nagle się okazało, że to, czym jesteśmy karmieni w mainstreamie, tak? Tym takim przekazem, który mówi, że no tutaj wszystkim na Polsce zależy, tak? Każdy ma usta pełne frazesów, każdy polityk mówi o tym, że no będę dbał o was, tutaj wy jesteście dla mnie najważniejsi. No niestety, proszę państwa, okazało się, że tak to nie działa. Tak to nie działa, bo spotykaliśmy się wielokrotnie z różnymi politykami. I ja tu mówię o politykach poprzedniego, tego normalnego PiSu, tak, tego etatowego, później z politykami tego rządu 14-dniowego. Spotykamy się także z politykami obecnej koalicji. Niestety wszędzie jest ta sama sytuacja, rozkładanie rąk, jedna wielka niemoc, bo uświadomiliśmy sobie, że bardzo wiele kompetencji, które dotychczas były w rękach polskich, zostały oddane do Brukseli. Proszę Państwa, przecież chociażby tych strajków na granicy nie byłoby, na granicy ukraińskiej, gdyby to Polska dysponowała zezwoleniami, gdyby to Polska, tak jak było wiele, wiele lat wcześniej, od lat 90., gdyby to Polska dysponowała tymi zezwoleniami, tymi prawami do dystrybucji tych zezwoleń, tak? A tutaj nagle nastąpił taki precedens, kiedy oddaliśmy to prawo no, Unijczykom, tak? Ludziom z Brukseli, dla których no, teraz możemy się oczywiście na to obrażać, ale zwróćcie uwagę, że z perspektywy Brukseli my jesteśmy czymś takim, jak powiedzmy w starożytnym Rzymie jakaś peryferyjna prowincja. No i nagle są bunty w tej prowincji. No to co się robi? No to powstania trzeba tłamsić, powstania trzeba gasić, tak? I my jesteśmy tutaj takimi powstańcami, ja użyję tego może na wyrost nieco słowa, którzy stoją na granicy, którzy dziś stoją z rolnikami, którzy biją się o to, co nam się należy, tak? Biją się o to, co nam się należy, no bo każdy, kto ma ziemię, to ja bardzo lubię rolników, bo proszę Państwa, rolnik to jest człowiek, który w tym samym miejscu, w którym mieszka bardzo często, żyje od dziesiątek, od setek lat. Tą samą ziemię, którą przerabiali jego ojciec, dziad, pradziad, prapradziad, tą samą ziemię przerabia dziś on. Obrabia tą samą ziemię. I to są ludzie, którym nie trzeba tłumaczyć, że to jest twój kraj, że to jest twój naród, że to są twoi bliscy i tak dalej, bo ci ludzie to wiedzą, oni to mają wpojone organicznie. Stały związek z ziemią, na której mieszkają i jeszcze odniesienie do przeszłości, do historii. I my dziś, nawet właśnie my dziś jako przewoźnicy, tak samo będąc na granicy, pomimo tego, że zawiesiliśmy nominalnie protest, ale jesteśmy z rolnikami, wspomagamy ich, bo wierzymy, że to jest nasz kraj i to my powinniśmy dyktować tutaj zasady, na jakich my chcemy funkcjonować, na jakich chcemy prowadzić działalność gospodarczą, na jakich chcemy uprawiać ziemię, tak? Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Mamy protest zawieszony do 1 marca. No, nie wygląda to dobrze, mówiąc zupełnie szczerze. Rozmawiam tutaj z kolegami przewoźnikami, którzy nawet są na sali. Mamy poważny problem, bowiem no, nie idziemy do przodu, proszę Państwa, absolutnie. Nie idziemy do przodu, bowiem, tak jak powiedziałem wcześniej, prerogatywy zostały zrzucone na Brukselę. Tak jak mówił tutaj wicemarszałek Bosak, My w Polsce już prawie nic nie możemy. I to jest ten problem. To jest ten problem, że my w Polsce prawie nic nie możemy i my możemy z rządem się kłócić, my możemy od rządu wymagać, a rząd i tak finalnie pójdzie do Brukseli, a w Brukseli no to niestety nasze racje ważą dużo, dużo mniej i tak jak mówię, są gdzieś tam peryferyjne. Jesteśmy, ja osobiście na przykład, a nawet wielu moich kolegów obecnie jesteśmy zaszczuwani, robi się z nas tutaj agentów Moskwy, robi się z nas, nie wiem, potwory, ludzi, którzy po prostu stanęli razem z rolnikami na granicy po to, żeby niszczyć tutaj, robić na złość Ukraińcom. No proszę Państwa, to tak nie działa. My nie domagamy się niczego nadzwyczajnego. Ja tylko przypomnę, że zasady, których my się domagamy i rolnicy zresztą też, to są zasady, które obowiązywały przed wojną. Przed wojną nie było na granicy żadnych sztucznie wymyślanych systemów kolejkowych po stronie ukraińskiej. Przed wojną mieliśmy zezwolenia. Lepiej, gorzej wykorzystane, ale były. Polski przewoźnik inwestując, nawet z Siedlec, tak? Przecież tu jest masa przewoźników. Polski przewoźnik inwestując w kolejną ciężarówkę wiedział, że na kolejny rok dostaje zezwolenia. Wiedział w bliższej może niż jakiejś dalszej, dekadami liczonej perspektywie, był w stanie przewidzieć. Był w stanie zaplanować. Ale po tym, co się stało, po wybuchu wojny, po tych wielu, wielu krokach wstecz Unii Europejskiej, gdzie naszym kosztem, kosztem naszym, bo tak to trzeba nazwać, oddano pole Ukraińcom, gdzie otwarto rynek cały przewozowy dla przewoźników ukraińskich, gdzie rynek rolny został otwarty dla Ukraińców, tak? No, znaczy może nawet nie dla Ukraińców, bo tam kapitał oczywiście jest różnie z tym kapitałem, często jest nieukraiński albo jest z raju podatkowego, tak? I my dziś o to się bijemy, żeby po prostu Polska, żeby w Polsce Polak mógł prowadzić działalność gospodarczą, żeby w Polsce Polak mógł być rolnikiem, mógł uprawiać tą ziemię, którą jego dziadowie od setek może czasami lat uprawiali, żeby idąc na grób swojego dziadka, pradziadka, mógł spokojnie zmówić modlitwę za niego, bez takiego, wiecie, ukłucia w sercu, że może jednak to zostało zmarnotrawione, ta praca tych wcześniejszych pokoleń. I po to my jako przewoźnicy, jako rolnicy stoimy na granicy. I jeszcze jedna rzecz, nie chcę przeciągać. Dlaczego jest tutaj Krzysztof? Tak jak mówię, prywatnie Krzycho. Ja, proszę Państwa, tak na marginesie jestem z Lublina. Krzycho wie, że najlepsze rzeczy są z Lublina, bo z Lublina ma żonę. <laughs> Dlaczego Krzysztof? Proszę Państwa, ja naprawdę można mówić peany, można opowiadać tromtadrację na temat tego człowieka, ale powiem wam tylko tyle. Mieliśmy na granicy sytuację naprawdę dramatyczną, gdzie po prostu z godziny na godzinę rozwiązano nam protest. Próbowaliśmy bronić się wszelkimi sposobami. Ciężarówka się popsuła w poprzek drogi. I wiecie, kto był człowiekiem, do którego zadzwoniłem późno w nocy i on wsiadł w samochód i przyjechał na granicę? Wiecie, kto zrobił porządek na granicy? Kto przepytał szefa policji, dlaczego jest tak, a nie inaczej? Ten człowiek. Ten człowiek to zrobił. I dlatego, proszę Państwa, dziś stoję za Krzysztofem, jestem w drużynie Krzysztofa i wszyscy moi koledzy przewoźnicy będą stać w drużynie Krzysztofa, bo będę ich do tego namawiał. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.